Bardzo proszę. Może być? Bazgroła taka, to przeczytam, co napisałem. Z życzeniami przyjemnej i ciekawej lektury. Proszę.
I też na chleb.
Tadam!
No, uczestniczyłam bardzo długo w tej kulturze.
Okej. Chyba wstanę, bo pan jest tak strasznie wysoki. Ile pan ma wzrostu?
196.
Ja cię. Kręcisz to? 196. Ale mogę bazgrać, czy muszę się starać bardziej?
Musi się pan starać.
Dobra. To będzie wolniej. Okej. Dzień dobry. O, zna mnie pan. Jak miło.
Niestety tylko z internetu.
Znamy się z YouTube'a.
Tak jest.
<laughs> Okej, dobra. Coś podpisujemy?
Poproszę.
Dobrze, dla kogo?
Jakub.
Dla Jakuba. Dla Jakuba czy dla Kuby?
Jakub.
Dla Jakuba. Ale się zaraz rozpłaczę normalnie.
Zobaczyć.
Dobra, spoko.
I zawsze marzyłam i sobie myślałam, że właśnie, a jakieś spotkanie i jak się dowiedziałam dzisiaj, że pan tu jest.
Dobra, to robimy fotę teraz. Tam jest kamera. Proszę bardzo. No, tam już się kręci, proszę bardzo.
Ale to ja was nakręcam teraz.
Tak, nakręcaj. Będziecie na YouTubie. U mnie na YouTubie. Dobra, to napiszę tak uniwersalnie. Coś ogólnego na przykład. O, z życzeniami przyjemnej lektury. Może być?
Jak najbardziej.
Super. A no przecież się znamy z YouTube'a, no tak.
Tak, z YouTube'a się znamy.
Super, nie?
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Naprawdę z całego serca.
Super. Dziękuję, do zobaczenia.